W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, z całego serca dziękuję Ci za mijający rok. Dziękuję za wszystkich ludzi bliskich mojemu sercu, za moją rodzinę, wszystkie spędzone z nimi chwile. Dziękuję za wszystkich ludzi, których miałam okazję spotkać, wszystkie nowe doświadczenia, każdy piękny dzień i każdą chwilę radości. Dziękuję za każdy moment, kiedy na mojej twarzy pojawiał się uśmiech. Dziękuję za wszystkie Twoje błogosławieństwa, wszystkie Twoje dary. Panie, patrząc wstecz na mijający rok, dziękuję Ci również za wszystkie chwile pełne smutku czy bólu. Mimo że nie zawsze to rozumiem, wiem, że dopuszczasz do tych sytuacji, bo jest w tym jakiś większy sens. Dziękuję Ci za wszystkie trudne sytuacje, za to, że codziennie uczysz mnie, jak być coraz silniejszą. Przepraszam Cię za wszystkie grzechy, jakich dopuściłam się w tym roku. Wybacz te wszystkie chwile, gdy zadawałam Ci tak wielki ból, gdy wybierałam drogę grzechu. Błagam, miej dla mnie miłosierdzie. Tak bardzo pragnę poprawy. Boże, proszę, błogosław mi w nowym roku. Obdarz mnie dobrym zdrowiem. Chroń od niebezpieczeństwa i wszelkiego zła, które mogłoby zagrozić mojej duszy i mojemu ciału. Czuwaj przy mnie, zwłaszcza wtedy, gdy dopadnie mnie smutek lub lęk. Jeśli w moim życiu są jakieś nierozwiązane sprawy, proszę, pomóż mi je rozwiązać. Błagam, dodawaj mi odwagi, bym umiała mierzyć się z przeciwnościami losu. Dodawaj siły, bym umiała żyć zgodnie z tym, w co wierzę. Bym nigdy nie zapomniała o Tobie i zbawczej ofierze naszego Zbawiciela. Ojcze, spraw proszę, by ten nowy rok był dobrym czasem, by nie przyniósł nieszczęścia dla mnie i moich najbliższych. Czuwaj przy mnie i przy wszystkich, których tak bardzo kocham. Miej nas w swojej opiece. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!